Cześć, sianko, witajcie witam bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku, już w osiemdziesiątym dziewiątym odcinku na serii na polskiej wsi, a na samym wstępie zostawcie piętnaście łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii i kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy do końca września po tysiąc dwieście subskrypcji, a jak już jest te mm, suby są wbite, no to po tysiąc trzysta subów lecimy, tak? Więc wyślij ten film koledze lub koleż-, kolegom, koleżankom, żeby jak najwięcej osób zobaczyło ten po prostu film. E, tak, co? E, napiszcie hashtag e, testy, a ja wam przypnę serduszko. I wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest oczywiście podana w opisie, bo tam lecimy po ileś tam osób. E, tak, e, co? E, Pewno się zastanawiacie się, dlaczego hashtag testy, co ty Agrołuki wziąłeś e, na testy, ale co? E, najpierw wam opowiem, co się pozmieniało poza odcinkiem, bo się trochę oczywiście pozmieniało. Jak widzicie, już kątem lewym mogliście już zauważyć, ale tutaj oczywiście zaraz wam wsz-, wszystko powiem. Tak, e, e, tutaj oczywiście nie będziemy iść naprzód gospodarstwa, bo tam się oczywiście nic nie pozmieniało. E, oczywiście tutaj wziąłem oczywiście na testy kombajn. W sumie dostałem na testy kombajn, ale to zaraz pogadamy o tym zaraz. E, co, tutaj oczywiście stoją przyczepki, tu dwie przyczepy stoją, tu oczywiście osprzętotura stoi, jajka są, tu kosiarka jest, Władziu stoi. Jak na razie sobie Władziu stoi, oczywiście ten Lublin sobie tutaj stoi, co dwa odcinki temu go wyciągnęliśmy. Nie chcę, ten Lublin stoi, tam policja była w tamtym odcinku chyba. No to w tamtym odcinku była policja, ale to tam nie przejmuje się tą policją, bo sobie tak po prostu gadała. Tu-, Tutaj oczywiście stoją maszyny, tu stoi przyczepa do belek, tu stoi e, Zetor, tu rozrzutnik, ale co? No tutaj oczywiście stoi nasz kombajn, nie jest on schowany do garażu z racji tego, że może jeszcze w nim pokosimy tym bizonkiem, kto wie, kto wie. E, też nie wiadomo do kiedy mam ten kombajn na testy, więc e, jak na razie bizona nie chowałem, więc tutaj sobie jak na razie stoi. E, co, tutaj oczywiście belki, co pozbierałem w tamtym odcinku, już tutaj są. Tutaj jest belek bodajże trzydzieści siedem belek, tutaj jest bodajże, więc trochę sporo, ale tu jeszcze do końca brakuje do tego stoku, co? W końcu oczywiście nie zapomniałem włączyć szklarni, widzowie. W końcu mamy szklarnię włączone, ale z racji tego, że Żadnej palety tutaj nie ma, bo to jest oczywiście sałata, tutaj jest sałata, sałata się mało produkuje, tu wolno się produkuje, dlatego nie ma palety, ale może w kolejnym odcinku będzie jakaś paleta. Nie no, w sumie będzie za parę odcinków paleta, bo nie wiadomo kiedy ja przewinę do kolejnego dnia, więc, więc co, tu oczywiście tutaj mamy truskaweczki, oczywiście te truskawki by, były widzowie, ja w tym dni-, w tym samym dniu to włączyłem, co ja nagrywam, więc nie ma palety. No bo oczywiście włączyłem tutaj w obu szklarniach sałatę, bo zapomniałem, więc tu, tutaj mieli być truskawki, ale to mniejsza o to, bo i tak się wam pomylę, co i, i tak się trochę pogubiłem, co ja teraz powiedziałem, to tak, e, tutaj po prostu dałem sałatę zamiast e, trusk-, truskawek, tak wam powiem, e, i, i dlatego widzowie zmieniłem po prostu dzisiaj na truskawki, co? Oczywiście tutaj stoi beczka, tu pług, tutaj się już nie pozmieniało, tu oczywiście oborniczek jest. Choć tutaj, no, obornika się trochę naprodukowało przez te dwa dni, bo ja przewinąłem dwa dni, więc tutaj mamy oczywiście trzynaście ton, około, około piętnaście nawet. Bodajże, bo dawno nie sprawdzałem, ile tutaj jest, bo ja mam se w domu taki pilocik, tutaj se pykam i mi pokazuje, ile ja mam ton. Ostatnio jak sprawdzałem, no to było tam chyba trzynaście albo piętnaście ton. Tutaj oczywiście stoi nasza B M-eczka, tu oczywiście stoi nasz wózek na header, oczywiście wózek na header, widzowie. E, już wczoraj mi laweta przywiozła ten e, header z wózkiem oczywiście, bo e, wczoraj mi laweta przywiozła, ale to oczywiście mniejsza laweta przywiozła mi ten header z wózkiem. W sumie w, w, wózek z headerem e, przywieźli mi wczoraj. A dzisiaj oczywiście przywieźli mi kombaj ten, no, kombaj mi dzisiaj przywieźli, no bo wczoraj nie mieli zbytnio czasu, tylko mi przywieźli wózek, ale to mniejsza o to. I tak widzowie, patrzcie, tu stoi kejsior, tu i tak. Myślę, że ten wózek, no pięć metrów, header podobny, w sumie header to jest taki sam jak ja mam w Bizonie, pięć i pięć metra, ale tutaj chodzi o pojemność w kombajnie, bo tutaj jest spora pojemność w tym kombajnie, bo chyba tam, w sumie potem pogadamy, ile tam jest pojemności w tym kom-, w kom-, w tym kom-, w tym kombajnie. Tutaj dwadzieścia na godzinę, tu są, widzę, że już światła są w tym headerze, w sumie w wózku na header. O, oczywiście podczepiłem do, do case'a, ale to zaraz będziemy tego case'a odpalać. W sumie już byśmy mogli to odpalić, dobra. Case'or odpalony, tu oczywiście laweta już jest rozłożona, bo kierowca mi rozłożył tą lawetę. Nie wiem, gdzie jest ten kierowca, pewno gdzieś poszedł, ale to mniejsza o to. Pal to, pal to licho z tym kierowcą, bo tutaj jest ważniejszy ten kombaj. Oczywiście kombaj wygląda tak, New Holland T C pięć, taki kombaj dostaliśmy, tak.
E, widzowie, e, nie wiem, kombajnik jak kom-, kombajnik, ale co? Po, o kombajnie to pogadamy już, jak będziemy kosić. Nie przedłużając, y, odpalamy kombajn i ściągamy go. Teraz się zastanawiam, jak tu chyba pojedziemy ten. Dobra, jednak pojedziemy, podczepimy do kombajnu ten wózek na header. Y, p-, to tak, ruszymy trochę z tym headerem do przodu, z wózkiem. Dobra, tu odczepimy. To trz-, aha, kable trzeba najpierw odczepić. Tutaj tego case'a to postawimy. Dobra, tutaj jak na razie sobie niech ten case'or stoi, bo nie wiem, gdzie tego case'a postawić, więc sobie niech jak na razie tutaj stoi. E, co? E, wsiadamy do New Hollanda, czyli do kombajnu, e, dotyłujemy, tutaj trzeba... Dobra, prawie w sam raz cofnęliśmy, tu kable też muszą być. I oczywiście jedziemy. Czy tutaj wyjedziemy? Oczywiście wyjedziemy tutaj, jakby nie patrzeć, bo jest dużo miejsca na tym gospodarstwie. Choć bramę musimy otworzyć. I jedziemy, ale ten kombajn mi się tak widzę podoba na tym gospodarstwie, jak ja teraz wyjechałem, że... Ach, e, nie no, o, fajnie się ten kombajn dostałem. Tutaj się zmieścimy. Chyba się zmieścimy, dobra. E, nie no, fajny ten kombajn, widzę. E, wygląda, ale p-, dużo nie przejedziemy, bo już się widzowie, no niestety musimy rozkładać. Tutaj się oczywiście rozłożymy, no bo nie ma gdzie tak naprawdę się rozłożyć. Tutaj, czekajcie. Dobra, kable odszczepione, odszczepione, dobra. E, tyłujemy kombajnikiem i oczywiście wjeżdżamy w pierwsze pole naszego rzepaku. Trochę po ziemniakach sobie naszych przejedziemy, ale to nic nie szkodzi. Ziemniaki się trochę zdepczą, ale i tak... Aha, dobra. Tu tak, tu coś takiego, tu ten kombajnik trzeba rozłożyć, tu... Tu widzowie co jest. Aha, dobra. No i dobra, widzowie, działa oczywiście, ale to opuszczamy. Włączamy kombajn i kosimy oczywiście. Yy, motowidła są dobrze założone. Chyba dobrze, co nie, no dobrze, widzowie, są motowidła i widzowie w końcu, w końcu mamy żniwa rzepaku, w końcu, w końcu. Pierwszy raz mamy żniwa na tej serii rzepaku, bo w tamtych sezonach nie mieliśmy rzepaku na naszej serii, więc to jest pierwszy raz kosimy rzepak na tej serii oczywiście, więc z tego jestem bardzo zadowolony, że jest w końcu rzepak na tej serii, bo jednak ten rzepak jest bardzo fajny, fajnie się kosi, nie powiem, że nie.
No, ale co? E, oczywiście widzowie, pogadajmy o tym kombajnie. Tak, kombajn, ta, tak jak mówiłem na początku, header ma pięć i pół metra, um, e, tam e, pojemność zbiornika to on ma chyba coś pięć, pięć, pięć ton i pięćset kilo pojemności ma ten e, zbiornik, ten, nie wiem. Chyba coś takiego ma ten pojemność zbiornika. Jest ten, chyba coś takiego z tego co się nie mylę, ale mogę się mylić, bo już zapomniałem, co ten przedstawiciel mi mówił, co jak dostawałem ten kombajn na testy, bo ten, co nie, widzowie, ja jak mi dzisiaj ten kombajn przywieźli, no to jeszcze był tutaj, przyjechał do mnie przedstawiciel i mi wszystko powiedział, co i jak się operuje tym kombajnem, bo bym tak naprawdę nie wiedział, ty, jak się tym kombajnem operuje. No może bym wiedział, jak się tym kombajnem operuje, ale, ale dobrze, dobrze się mi ten przedstawiciel to przez, prze, przestawi, przedstawił mi wszystko, jak, do czego są te wszystkie klawisze w tym kombajnie i teraz już wiem na pamięć wszystko. Co? Wody się oczywiście widzowie napiję. Wa- wasze zdrowie widzowie ogólnie. Co? Odnośnie tego kombajnu. Czy widzowie kupię taki kombajn? Nie wiem widzowie, czy taki kombajn kupię. Nie wiem, bo jeszcze mam dwa typy kombajnu na tej serii, ale w tym sezonie widzowie na spokojnie, nie, nie bójcie się, bo w tym sezonie nie zobaczycie nowego kombajnu, ale za sezon już tak, wam, wam tak powiem, że za sezon musi być tutaj kombajn na tej serii, że tym bizonem widzowie ja się no niestety zamęczę ten, ale bo ten bizon ma no niestety mały zbiornik. Header ma taki oczywiście ten bizon taki sam jak ten New Holland, ale to chodzi głównie o pojemność jak to zbiornika, żeby więcej się ten, no po prostu większy zbiornik byłby, w, musi być już w kombajnie, w kombajnie na naszym gospodarstwie, bo jak, bo ten header pięć i pół jest jak na razie dobry na nasze gospodarstwo. No, no może jak dojdzie za sezon jakieś tam pole, ale to liczę, tam może dojdzie nam w kolejnym sezonie, czy tam na jesień. No może dwa pola nam dojdą ten za rok, będzie za rok do koszenia, ale to tylko dwa pola, bo jak na razie nie chcę się rozwijać z polami, bo pola mam oczywiście dobre, tylko maszyny widzę mam takie średnie, bo siewnika na pewno nie mam. Kupiłem niby ten siewnik w tym sezonie, ale to oczywiście E, no jakby to powiedzieć, siewnik za mały, ale to przeboleję, widzowie, to, tą jesień, to dopiero w, na wiosnę sobie kupimy siewnik. No może, no na wiosnę sobie kupimy siewnik, żeby było tak fajnie, co? E, oczywiście widzowie, nie powiedziałem o tym, czy taki kombajn kupię. E, co? E, czy taki kombajn, widzowie, kupię? Odnośnie tego, nie wiem, nie, nie wiem, widzowie, czy taki kombajn kupię. E, tak jak sam powiedziałem, mam jeszcze dwa typy kombajnów, więc nie wiem, czy ten kombajn się spisze w tym sezonie, czy nie, ale już po tym polu skoszenia, no to już widzę, że tym kombajnem, widzowie, mi się kosi bardzo przyjemnie, bo jest, widać, widzowie, tą szybką robotę. Niby taki sam header w, mamy w Bizonie, ale widać tą szybkość roboczą, bo tutaj w tym tym kombajnem jedziemy dziewięć, a Bizonem oczywiście jechaliśmy siedem na godzinę, więc to jest już, te, niby mamy takie headery takie same, ale prędkość już robi swoje o te dwa na godzinę, więc, więc fajnie. E, Zbierzemy tutaj na raz, oczywiście nie zbierzemy tutaj na raz, więc trochę lipa. E, Co? Ty, oczywiście to pole skosimy i pojedziemy na kolejne pole rzepaku, bo tak patrzę, że na jakie tu pole teraz jechać, tak sobie myślę, bo jeszcze mamy dwa pola rzepaku do skoszenia, więc tego rzepaku będzie w tym sezonie trochę, ale nie aż tak dużo. Na pewno. Hmm, tutaj, no zbierzemy tutaj jeszcze raz, ale musimy cofnąć. No, co, e, ale pewno, widzowie, pojadę na tamto pole, tamte bardzo wielkie rzepaku, bo nie chcę tego kosić koło tych, co są belki koło tego pola. Tam nie chcę kosić z racji tego, że tam to pole się już trochę mi przejadło, bo to pole mamy praktycznie od początku serii, bo to kupiliśmy jak chyba... Kupiliśmy tą dwukółkę i tego Mercedesa, mnie ten, tam chyba sialiśmy na odcinku sześćdziesiątką i Poznaniakiem, z tego się co nie mylę. I tam był Mercedes albo Polonezem. Kup... Albo Poloneza, widzowie, chyba w tym odcinku kupiłem, co to pole sialiśmy, nie wiem. Nie wiem, bo to już było, widzowie, bardzo dawno. Gdzieś tak, nie wiem, siedem miesięcy temu. Patrząc na, na życie oczywiście realne. Tak było siedem miesięcy temu, bo to było jakoś w lutym, z tego co się nie mylę, więc szybko to oczywiście leci. Co? Eee, tak widzowie, teraz patrzę, no to chyba pojedziemy z, bez wózka w tym odcinku. Tak nie chcę, widzowie, z wózkiem jechać. Dobra, pojedziemy bez wózka i tak nie przedłużając. I tak nie chcę robić tu długiego odcinka, bo, bo i tak chciałbym, widzowie, robić takie króciutkie odcineczki.
Takie dwadzieścia minutowe. E, te, tak jak zawsze robię to, więc nie chcę wam przedłużać, po prostu jeszcze macie rok szkolny. Oczywiście możecie napisać, jak tam w roku szkolnym, bo czy fajnie, czy już macie jakieś jedynki, czy macie jakieś dobre oceny, czy tam dwójki, trójki, czwórki, piątki albo szóstki. No, e, praktycznie, no, napiszcie mi w komentarzu, tu rośnie nasza kukurydza, tu ziemniaki, tu rośnie nasza pszenica. Aha. To fajnie, widzowie, że ten, tym kombajnem, nie no widzowie, zawsze chciałem uderzyć z, z, w samochód w kombajnem, fajnie. A co tam ten samochód tam stoi? Aha, chyba ja już, widzowie, wiem, dlaczego ten samochód tam stoi. Tam jest na pewno... Nie, pojechał. Dziwne to bardzo. Dziwne to było. Tak patrzę, że już mamy... Ty, ponad pół zbiornika mamy w ten rzepaku. Tak yy, przez szybę widać. Tu oczywiście tak se cofniemy. Tutaj zaczniemy od tego. Od środka nie będziemy się przecinać, bo to i tak to pole nie jest jakieś wielkie. No, tu oczywiście, no niestety widzowie, w tym kombajnie jeszcze nie mamy G P S-a, no niestety, tu nie mamy G P S-a, ale to da się jakoś to przeboleć, ale i tak jest w tym w kombajnie bardzo fajnie wygoda. E, tak, e, odnośnie widzowie tego gospodarstwa, no to naszego gospodarstwa oczywiście, to jestem bardzo widzowie zadowolony z naszego gospodarstwa i z tej przebudowy, bo laweta się zmieściła z kombajnem, wykręciła na spokojnie u mnie na gospodarstwie, więc jest to gospo bardzo fajne, bo jakbyśmy mieli jeszcze tamte gospo, co mieliśmy, tą starą oborę na krów, ten silos tej ko-, koło obory, no to to by się, ta laweta by się nie wykręciła, wam powiem, na pewno, no niestety, by się nie wykręciła ta laweta i nawet by się nie zmieściła na tym gospodarstwie i nawet by nie wjechała na to gospodarstwo. Kierowca by nawet nie, nie wjechał tym wjazdkiem, co mieliśmy kiedyś. A teraz widzowie, na naszym gospodarstwie da się na spokojnie wjechać, więc z tego jestem najbardziej zadowolony. Co? E, też widzowie, jak możecie zauważyć, e, przepraszam widzowie, napiję się. E, e, tak, e, na czym ja widzowie skończyłem? A, dobra. Ju-, już wiem widzowie. E, co? No i jak możecie widzowie zauważyć dobrze, e, to je, mogliście już zauważyć, jak zaczęliśmy tamto pole kosić, to mam nową teksturę rzepaku. N-, nie nową teksturę rzepaku, tylko, tylko ściernisko rzepaku mam. Tak widzowie. E, możecie napisać, jak ocenia, oceniacie tą teksturkę rzepaku, bo ja oceniam dziesięć na dziesięć. W końcu jest realna tekstura rzepaku, tak jak jest w realu. W realu też jest taka i tutaj też sobie pobrałem taką teksturkę, więc jestem bardzo, bardzo zadowolony z tej tekstury. Tak patrzę, widzowie, że zaraz będziemy musieli ko- skończyć kosić, bo skończyć, skończyć, kończyć, skosić. Bardzo dobrze powiedziane, widzowie. Zaraz musimy wyjechać po, iść w sumie po traktor z przyczepami tutaj przyjechać, bo zaraz będzie pełny zbiornik i tak nie będę już jechał dookoła, bo i tak bym się nie wyrobił, więc chyba, widzowie, co? Ja, ja widzowie oczywiście sobie tutaj stanę, coś takiego, co? Zgaszę tego kombajna, koguty też sobie wyłączę, co? W, w tym odcinku, widzowie, to już będzie na, na tyle. Ja się z wami żegnam, widzimy się już w kolejnych odcinkach u mnie na kanale już za dwa dni. Co? Na razie, cześć.